Siemano ziomale, witam was w trzeciej części odcinka o najbardziej wstydliwych i cringe'owych sytuacjach. Tym razem powiemy sobie o tych momentach, które mogą przytrafić się w szkole. Dajcie znać, które z tych najbardziej żenujących momentów przytrafiły się wam samym. Moment, kiedy rozmawiasz o kimś i nagle ta osoba znajduje się w pobliżu i wszystko słyszy. Albo może to wy byliście ofiarą obgadywania i podsłuchaliście niechcący albo i chcący tą rozmowę. Ej Marek, a co ty teraz robisz? Idę jeszcze na konsultację, bo muszę poprawić sprawdzian. Ej, to prawda, że ty się bujasz czasem z Alą? No czasem. Jak ty możesz z nią? To nie jest tak, że wy się przyjaźnicie? No tak, ale no wiesz, ona jest generalnie okej osobą, ale to jak się ubiera i to jaka czasem jest, e, no i nie jest też zbyt ładna. Wiesz co, no nie powinnaś tak mówić o niej, skoro jest twoją przyjaciółką. A, no tak, ale ona chyba o tym wie. Co?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hej, Ala! Hej! Co tam, Ala? Okej. Sytuacja, której mogły doświadczyć dziewczyny. Moment, kiedy jakiś chłopak niechcący znajduje wasze środki higieniczne i nie mowa tutaj o chusteczce, ale o podpasce albo o tamponie.
Serio?
Odsetek żywności pochodzącej z pomocy zagranicznej w ogólnym spożyciu żywności w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć obczajcie sobie na
A co mu na to odpowiedziałaś? To pokaż.
Ej, Martynka, masz czarny
wykresie słupki
Co klocu? Tak, mam w piórniku, weź sobie.
flamaster?
pierwszym miejscu jest ponad dwadzieścia procent.
Naprawdę? Super. Jaki debil.
Z kolei najmniej produkcja, czyli yy, faktycznie najmniej żywności importujemy z
A nie powinien tak zrobić moim zdaniem. Napisałam mu, że nie mogę się z nim spotkać, a on powiedział, że zrywa ze mną w takim razie, bo on chciałby mieć dziewczynę, która ma więcej czasu dla niego. Wyślę ci screena zaraz. Poczekaj, tylko znajdę.
Martynka!
Ej, co to jest?
Ej, zostaw to! Ej, Paweł, zobacz!
Co to jest?
Klocu, zostaw to! O fu, czyje to jest? Przestańcie! To nie jest śmieszne!
Ej!
Co wy tam macie? Przestańcie tym rzucać!
Ja... Ej, dajcie to, ja muszę to... Ja muszę to zrobić, ja muszę zrobić zdjęcie.
Coś! Martynka!
Rzuć mi, dawaj. Ale Martynka, masz ciekawe rzeczy w tym piórniku. <laughs> Czekaj. Ten, kto brał czynny udział w organizacji apelów szkolnych, na pewno wie, czym jest ta trema, kiedy musimy zrobić przemówienie przed całą szkołą. No i nierzadko zdarzy się, że zapomnimy, o czym mamy mówić i wtedy widzi to cała szkoła. Dosłownie cała szkoła.
Dzień dobry.
W imieniu samorządu oraz dyrektor pani
Magdaleny Świerszczyńskiej.
pani Magdaleny
Martyna.
Świerczyńskiej, Świer- pani Magdaleny Świerszczyńskiej y, oraz panu burmistrzo, ona, oraz panu burmistrzowi Krz, Krzysztofowi
Świerszczyńskiej. Żurawiowi.
Żuraw, Żurawiowi Żura, Żurawi, Żurawiowi. Chcieliśmy podziękować panowi Żu, pa, panu, panu Krzysztofowi Żurawiowi za dotację i pomoc w renowacji
Panu, nie panowi. Nie dotację, tylko datek.
On jest żurawski przecież, co ona?
y, y, renowacji sali od W F u, to znaczy sali gimnastycznej.
No mów ten... Ja pierdolę.
Dziękujemy cały zespół klas oraz samorząd uczniowski oraz
Samorząd. Kadra nauczycielska.
kadra nauczycielska.
Teraz wiesz. Teraz wiesz.
E...
Wiersz.
O nauczycielach rozmawia każdy. Czy jest na świecie chociaż jedna osoba, która nigdy przenigdy nie obgadywała nauczyciela? Norma. No ale czasem zdarza się, że ten konkretny nauczyciel, o którym akurat gadamy, podsłyszy naszą rozmowę. Słyszy nasze przekleństwa, to jak się o nim wyrażamy, no i powstaje bardzo niezręczny moment. Ej, masz coś do jarania? Bo mi się palić chce. Nie, mama też bym sobie zajarała. Tak mnie wkurzyła ta baba na historii. Ej, idziesz w sobotę na domówkę do Marka? No idę! Ja mam taką ochotę się najebać. Ja też. Kupujemy jakąś wódeczkę? Możemy się złożyć na przykład na litra? Dobra, ale się napierdolimy. To będzie dobry melanż. O nie, a jutro jeszcze historia z tą babą. No, bez kitu, aż dwie pod rząd. Ja dole. Ona jest taka pojebana. No, pojebana jest. I ma takie nudne lekcje, że ja pierdolę. Nienawidzę jej lekcji. Tak przynudza, że ja pierdolę. Pierdolę o takich głupotach totalnie. Nie interesuje mnie to w ogóle. Serio powinien ją wyjebać z tej szkoły. Dzień dobry, Marysiu. Ona tam jest. Ja pierdolę. I ona mogła to wszystko słyszeć. Chodź, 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 idziemy. Każdy czasem zapomni się ogolić. Kiedy zapomni o tym chłopak, to nie ma takiego dużego problemu. Ale jeżeli dotyczy to dziewczyny, no to już jest wielkie halo. Nikt nie zauważy, że masz nieogolone pachy, dopóki nie podniesiesz rąk na W F-ie, dlatego uważajcie. No ta jest dobra!
Ej, dawaj!
Ej, ej, tutaj!
Ty patrz. Jakie włosiska! Zapomniała się ogolić, ale przypał, jeszcze wszyscy się akurat patrzyli. Pamiętacie tą jedną osobę, która siedziała przed wami w klasie? I ta osoba, jakby to powiedzieć, nosiła trochę za mały rozmiar spodni niż nosić powinna i na światło dzienne wyszła pewna część jej ciała, która nie do końca wyjść powinna. Sami zobaczcie.
jedenastego listopada. Bardzo łatwo zapamiętacie tę datę. Yy, jedenastka, jedenastka. Teraz powiemy sobie o Marii Dąbrowskiej.
Ala, patrz na Adamskiego.
Ona studiowała nauki przyrodnicze, socjologię i ekonomię.
Ala, patrz. Marysia.
Studiowała też w Brukseli i tam właśnie rozpoczęła działalność polskich studenckich organizacji niepodległościowych.
Zobacz, zdjęcie. Czekajcie, ja zrobię zdjęcie. Dawaj, dawaj. Wyślę na grupę. Zobaczcie.
Przepraszam, czy ja wam przypadkiem nie przeszkadzam?
Jaki przegryw.
Ja przepraszam bardzo.
Ja nie mogę. Ale ładny kolor.
Weź, sama bym takie chciała.
Jaka beka. Chuj z nieogolonymi nogami. Gorzej, jeżeli akurat w ten dzień masz W F i przebierając się w szatni, wszyscy to widzą.
Ćwiczysz dzisiaj? Nie, ja dostałam okres. A ty? Mi się też właśnie nie chce ćwiczyć. Jezu, a potem jeszcze ten sprawdzian z geografii. A wiesz, że jeszcze w następnym tygodniu mamy z matmy?
Zgadnijcie, kto dzisiaj ćwiczy. Co?
Ej, zobacz na Wiolę. O Boże, słodki. Ej, patrz, patrzcie na nogi Wioli.
O, o Boże.
Ej, patrz, patrzcie na nogi Wioli.
Jakie ona ma włosy.
O Boże, ale przypał. Ej, a my dzisiaj gramy z chłopakami. Nie, nie mów jej nic. Powiedz jej. Nie, nie mów.
Ej, Wiola, bo wiesz, my dzisiaj gramy z chłopakami z pierwszej D. M- może zgłoś nieprzygotowanie, jeżeli jeszcze jakieś masz.
Współczuję jej mega. Niektórzy faceci nie mają pojęcia o tym, czym jest honor i kiedy z nimi zerwiesz, postanawiają pokazać całemu światu twoje intymne zdjęcia, które mu wysłałaś, bo po prostu mu ufałaś. A ty nie jesteś już z tą? Jakiej tam było? Marysią? Nie, już nie jesteśmy. No już się nie wozicie ze sobą. Nie, już nie. Właśnie takie są związki w obrębie klasy. Najpierw są, potem ich nie ma, jest tylko spina. No i co z tego?
Mało mnie to obchodzi w sumie. Wyniosłeś coś w ogóle z tego związku? A, no... Czy wyniosłem, no. Wiesz, stary, jak to jest. O! Ej, fajne w sumie. Wyślesz mi je? No nie wiem. Chill, tylko dla mnie. Wiem, że jest listopad, ale... Jak obiecasz, że nikomu nie pokażesz. Jasne, nikomu nie pokażę. Ale serio, tylko tobie nikomu nie wysyłaj, bo wiesz, będzie na mnie. Dzięki, stary. Dobra. Włącz airdropa. Klocu, co ty zrobiłeś? Wysłałeś to na grupę klasową? No. Weź to usuń szybko. Ale chill, to dla beki. Może innym też wysłała. Ale ona będzie widziała, że to ja, no będzie na mnie. No i co z tego? No to, to ona tobie wysłała, więc to jest jej problem. No w sumie, to jej. No właśnie. Czyli co, mówisz, że raczej się przelotne relacje nie interesują, jakieś F W B i tak dalej? Tak, raczej nie lubię takich zabaw, jak już to coś na stałe. To dobrze. Y, y, zobacz szybko na grupę klasową, co wysłali. Grupa klasowa? To ty, czy to jest jakaś przeróbka? Jak? Skąd? Skąd, Klocu? Myślałem, że byłaś z Markiem, a nie z Klocem. Może po prostu wszystkim wysyłałaś? Nie! Ja spadam na autobus. Kto przynajmniej raz w życiu nie srał w szkole? Ten z pewnością nie wie, o co chodzi w tej sytuacji. Ale jeżeli robicie to czasem, to wiecie, co to jest stres, kiedy ktoś wejdzie do łazienki, kiedy wy akurat jesteście w środku wypróżniania. Mi się już nie chce żyć. Jeszcze do piętnastej siedzieć tutaj. Nie, stary, ja chyba nie. Ja, ja już wracam do domu, nie chce mi się siedzieć na tym wosie. Ta. Mogę trochę? Masz. Dzięki. Ale tu wali czymś. No, ktoś tu chyba srał, albo dalej sra. Słyszałeś? <laughs> Ktoś tam sra chyba. Ej, no patrz, cień jest. Patrz plecak, patrz jaki ma plecak śmieszny. Dawaj! Dawaj, dasz radę! Słuchamy go. <laughs> Jezu, jaki debil.
Dzień, kiedy zapomniałeś użyć dezodorantu, był twoim pechowym dniem, bo akurat się zestresowałeś i wszyscy ludzie dookoła poczuli to dosłownie.
Właśnie mi się nie podobają takie loki, jakie ty masz, bo to one są takie za bardzo sprężyste. Nie podobają ci się? Wiesz, no, my nie mamy innej lokówki. Może w tej szkole nigdy tak nie ma takiego świeżego powietrza. Ja właśnie wolę, jak włosy są takie, wiesz, skarbowane bardziej. Ej, Marek! Otworzysz okno? Bo tu nie ma czym oddychać. I dlatego, wiesz, bo to masz takie, jak masz prostownicę, to nie masz prosto, tylko tak jakby takie wrąbki i wtedy robisz takie...
Mhm, mhm. Wiem, wiem, no.
Wiesz, to, że ty masz takie rzeczy i masz pieniądze na takie rzeczy, to jest...
Ej, daj to, daj to.
to fajnie, ale moja mama ma tylko jedną lokówkę.
Ej, ej!
Fu, a czujesz to?
Widziałaś to? Widziałaś?
Ej, czujesz to? Ale od kogoś wali.
Ci.
Fu.
Wow. Nie, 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 nie.
Fu, ej, dalej śmierdzi.
Mm-mm.
Ej, może to od Kaśki śmierdzi. Ej, Kaśka.
Co to?
Ej, to może Kaśka.
Ej, nie.
Ej, weź może, masz jakiś dezodorant?
Mam, mam.
Ty masz dezodorant.
Mam!
Kasia! Hej, słuchaj, nie chcesz może dezodorantu? Taki ładny, świeży zapach. Chcesz spróbować? Pożycz sobie. Może w końcu będzie lepiej. Co za ludzie.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać, ziomale, które z tych sytuacji doświadczyliście na własnej skórze. Wbijajcie koniecznie na mojego najlepszego na świecie Instagrama, zostawcie suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.